Rolnik szuka żony. Jedna z kandydatek właśnie ujawniła finał programu. Jest afera. Rolnik szuka żony po raz kolejny zapewnia widzom niesamowitą dawkę emocji. Wśród uczestników, którzy wierzą, że uczestnictwo w programie przyniesie im miłość, jest Rafał. Po wielu rozmowach mężczyzna specjalizujący się w hodowli papryki postanowił kontynuować znajomość z Anetą i Dominiką. Niespodziewanie jednak z pań zdradziła, jakie może być zakończenie programu. Rafał z Rolnik szuka żony stał przed trudną decyzją. Rafał, mieszkaniec województwa mazowieckiego, specjalizujący się w hodowli papryki oraz zboża, jest jednym z uczestników najnowszej edycji Rolnik szuka żony. Już na samym początku okazało się, że wiele kobiet chciało go poznać, o czym świadczą liczne listy, które otrzymał niedługo po emisji wizytówki. trzydziestodwulatek, choć początkowo zdecydował się poznać kilka kandydatek, ostatecznie do dalszego udziału zaprosił trzy z nich, Magdalenę, Dominikę oraz Anetę. Każda z nich wydała mu się interesująca i każdą z nich chciał poznać bliżej. Panie za to z zaangażowaniem wykonywały zadania, które im powierzał. Przed tygodniem rolnik podjął ważną decyzję, podczas której poprosił, by Magda wróciła do domu. Część widzów już na początku przewidywało, że ich znajomość może zakończyć się dość szybko, a wszystko przez to, że kobieta zataiła przed Rafałem ważne informacje. W liście, który mu wysłała, nie wspomniała, że była niegdyś mężatką. Poinformowała go o tym dopiero podczas spotkania. Pomimo tego nie skreślił jej początkowo, dając jej szansę. Ostatecznie jednak postanowił się z nią pożegnać. Tuż po tym, jak gospodarstwo Rafała opuściła Magdalena, pozostały jeszcze dwie kandydatki, które z chęcią widziałyby się u boku rolnika. Sam trzydziestodwulatek ewidentnie ma jeszcze problem, by podjąć ostateczną decyzję, przez co każda z nich nadal ma szansę na to, by zdobyć jego serce.
Widzowie, ale również kandydatki zauważyli, że być może Rafał bardziej skłania się ku Anecie. Wspomniała o tym Magda w poprzednim odcinku, zanim rolnik poprosił ja o powrót do domu. Za to internauci dość sceptycznie patrzą na znajomość Rafała i Anety. W sieci pojawiło się mnóstwo negatywnych komentarzy na jej temat, a część widzów zaczęła nazywać ją żmiją. A co o kandydatkach myślą najbliżsi rolnika? Tutaj pojawiły się sprzeczne opinie, część z nich widziałaby u Rafała Anetę, a część Dominikę. Za to mama trzydzieści dwa latka w każdej z kandydatek znalazła dobre cechy. Niedawno Aneta opublikowała na swoim profilu w mediach społecznościowych zdjęcie. Nie byłoby w tym nic zaskakującego, bowiem znaczna część internautów decyduje się na podobny krok, lecz nieco inaczej jest w jej przypadku. Fotografia, którą zamieściła, powstała w Kazimierzu Dolnym, gdzie pod koniec października nagrywany był ostatni, finałowy odcinek Rolnik szuka żony, prowadzony przez Martę Manowską. Fotografia przez nią zamieszczona może sugerować, że to właśnie jej udało się zdobyć serce Rafała i nawiązać z nim bliską relację. Podpis do zdjęcia również może dotyczyć tej sytuacji. Czy faktycznie tak się stało i rolnik postanowił kontynuować znajomość z Anetą? Tego dowiemy się już niebawem.